Last time on Total Drama Island, a note from a secret admirer got Gwen and Bridget up in each other's business. DJ accidentally knocked his boy Trent off the airplane, sending him deep into the earth's crust. Lashana showed everybody how to hang on for dear life on the moose ride. Harold showed himself to be an ace flag catcher until he caught sight of Heather's. Unmentionables, causing him to crash his way right off the island, but not without a little canoodling time with the fair Lashana. And now, let's see what's in store for our campers on this week's episode of Total Drama Island. Widzę Was wciąż w moich znak. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny Chcę piso słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być. Na chcesz małe być, chcesz małe mieć, ja chciałbym być ładny. Na chcesz małe mieć, chcesz małe mieć, ja chciałbym być ładny. Wyspa Totalnej Porażki. Nie ma śniadania? O, nie martw się, brachu! Później dostaniecie mnóstwo jedzenia! I czego tak chichoczecie, krytyni? Gratulujemy wszystkim obozowiczom, którzy są z nami, ponieważ dotarliście już do półmetka konkursu! W ostatnim odcinku wszyscy będziecie jurorami! Mamy władzę! Tak! W przyszłym tygodniu z dwóch drużyn ukształtuje się jedna, ale najpierw wszystkie dziewczyny przeniosą się do Domku Susłów, a wszyscy chłopcy zostaną w Domku Okoni. Wyzwanie w tym tygodniu jest stare jak sama historia to wojna płci. Kiedy już wszyscy się ulokują, ogłoszę wyzwanie i wówczas będziecie musieli trochę zjeść. Gotowi na dobre wieści? W tym tygodniu nikt nie odpadnie z gry. To taka nagroda i to z tych dobrych. No już, czas się przenieść. Ruszajcie! <grywa> Czad. Twoje włosy wyglądają wspaniale, tak naturalnie. Dzięki ja. A jak o nie dbasz musisz zdradzić mi swój sekret. O, no nic nadzwyczajnego. Uważaj na nią, to same kłopoty. <śmiech> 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 Świetnie! Było z tobą pracować. W drużynie znaczy. <laughs> tak. Cieszę się, że poznaliśmy się tak bliżej w ogóle. Tak, ja też. Bo ja o, o, no, przepraszam, przepraszam ci bardzo, nie chciałam ci przerywać. Przed nami wielki dzień! Będę tęsknił. Hej, koleś! Gdzie mam to położyć? Zatrzymł mnie fakt, że będę jedyną nową dziewczyną w drużynie. Potem pomyślałam, że nie będzie aż tak źle. Nie chciałam myśleć stereotypowo, że niby chłopcy potrafią się dogadać, a dziewczyny są złośliwe. Nikt nie wyjdzie, póki nie dowiem się, kto zjadł moje ciasteczka. Ja zjadłam i co z tego? Hej! Ani kroku dalej! Ja zjadłam i co z tego? To moje jedzenie! Nikt nie dotyka mojego jedzenia! Nieważne, pogódź się z tym. Masz nauczkę, bo wszędzie rozrzucasz swoje śmieci. Szczególnie to! Strasznie mnie tym wkurzasz! Tak! Ja też bym się wkurzyła, gdybym nie miała czym potrząsać ani z przodu, ani z tyłu! Tak? A ty masz tak dużo tyłu, że do dżinsów powinnaś dostać ubijarkę do śmieci! O! Chcesz spróbować? O-o... Bridget! Miło cię widzieć! No wejdź, wejdź! Witaj w naszym domku! Jesteśmy jedną wielką rodziną! Wielką i dysfunkcyjną. Jeśli czegoś potrzebujesz, to wrzesz. Dzięki za niesamowite powitanie, Heather. Witaj w klubie. Będzie świetna zabawa. Jeśli tylko zrobisz to, czego Heather sobie zażyczy. Ała! Tak, lubimy sobie pożartować w naszym domku. Przygotowałam ci łóżko tuż obok mnie. Hej! To moje łóżko! Żebyśmy mogły rozmawiać, dzielić się wszystkim i dobrze się poznać. Fajnie! Hej, dziękuję wam wszystkim. Nie mogę się doczekać, kiedy Dobra, was Dobra, poz... koniec tego gadania. Rozpakujmy się. Wspaniale! Założę się, że dogadujemy się lepiej od chłopaków. <śpiewanie> <śpiewanie> Pokaż, co potrafisz, bracie! Źle gość nadaje się na kapitana. Przemówienie! Przemówienie! Tak, <grystanie> <grystanie> tak o to właśnie chodzi! <grystanie> Wszystko zawdzięczam starszemu bratu, który pokazał mi, jak połknąć powietrze. <grystanie> Laski nie mają szans! <grystanie> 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 Ta. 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 Co moje, to i twoje. Lakier do paznokci, gumki do włosów, kolczyki, wiesz co chcesz! Super! Dzięki Heather, ale chyba wolę zachować naturalność. Jak mawia moja mama, kobieta zawsze może użyć czegoś, by podkreślić swoją urodę. A moja mama mawia, że nie ma nic za darmo. Uważaj na tę dziewczynę, Bridget. To nie twoja sprawa! Jesteśmy drużyną i będziemy mieszkać w tym samym domku, więc to jest nasza sprawa. Tak, jesteśmy drużyną. Powinnyśmy to wykorzystać, żeby lepiej poznać się nawzajem. Taką masz strategię? Dobra. Bądź po ich stronie! To moja strona, a to twoja strona. Dobra! Pewnie lepiej powinnam była to rozegrać, ale Leszona strasznie działa mi na nerwy. He, tak super! Naklejaj sobie tę taśmę, a jeśli ją przekroczysz, to szkasuje cię jak nic! Rób co chcesz, możesz wybrać te dziwaczki, ale zapamiętaj sobie, kiedy już to zrobisz, to nie będziesz mogła przejść na moją stronę. Zgadza się, Hm. Myślałam, że mamy być drużyną. Wiecie, zjednoczone, zwarte, solidarne lub takie tam. Budujmy mosty, a nie mury. Wybieraj! Właśnie wykopałaś sobie własny grób! Spróbujmy się jakoś dogadać, dobra? W przeciwnym razie chłopaki zetrą nas na miazgę, nie rozumiecie? Ciężka sprawa. Czas na dzisiejsze wyzwanie! A gdzie śniadanie? <laughs> Przestańcie wreszcie! Powiemy im? Dzisiejsze wyzwanie to. posiłek obrzydliwości! Dostaniecie dziewięciodaniowy posiłek. Każdy członek każdej drużyny musi zjeść każde danie. Nie będziecie wiedzieli, czy następne danie jest obrzydliwsze od poprzedniego? Mniej obrzydliwe? Czy równie obrzydliwe? Pewnie będzie po prostu. Obrzydliwe! Powiedz im, co mogą wygrać, Chris! Zwycięska drużyna spędzi dwa dni w miejscowym, pięciogwiazdkowym kurorcie, gdzie będzie rozpieszczana, karmiona wyśmienitym żarciem i dostanie antybiotyki na wszystko, co zławie uczestnicząc w tym wyzwaniu. Przegrana drużyna odejdzie głodna i spędzi następne dwa dni tutaj, na wyspie totalnej porażki z kucharzem. Zamierzamy wygrać to wyzwanie. Mam nadzieję, że wygramy, żeby obniżyć napięcie. Raz mogę spróbować wszystkiego. Z wyjątkiem mięsa. Nie mogę jeść mięsa. Wąchajcie, chłopcy, bo czuję w powietrzu zapach zwycięstwa mojego i moich dziewczyn. Ja zjem wszystko, nawet własne gadki, jeśli będę musiał. Będę musiał? Zacznijmy wyzwanie. Na początek. Przystawka. Ha, super, psiki! Dawaj mi je. A, Cóż, a, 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 a. zasadniczo masz rację Owen, ale to specjalny rodzaj mięsa. To są bycie jądra po Burgunsku. Jądra? A. Nie wiem, czy mogę zrobić coś takiego mojemu bydlęcemu bratu. To najtrudniejsza chwila dla każdego faceta. Gdy przyjrzałam się reakcji chłopców na widok tego, no... A, posiłku, wiedziałam, że wygramy tę rundę. O! Dobrze! Przyprawię mnie to wszystko, o mdłości! Ale mam coraz większą ochotę na pedikir w tym kurorcie. Nagniotki są tak... O co chodzi? Duzi chłopcy nie przełkną maleńkiego jąderka? No dalej! Nie możemy pozwolić im wygrać! Stawką jest nasza męskość! Co ty wyprawiasz? Dlaczego nie jesz? Jestem wegetarianką. To wbrew moim zasadom. Sabotujesz drużynę, żeby zrobić mi na złość? Źle się z tym czułem. Musiałem jej pomóc. To przecież nic wielkiego. Czasami... Kastruje się byki, no wiesz, z przyczyn medycznych. Ach. To było takie słodkie z jego strony. Nie dam rady. Cóż, wygląda na to, że chłopcy przegrali tę rundę. Pierwsze starcie wygrały obozowiczki. Świetnie, Uuu, świetnie. Dzięki za wsparcie, Jeff. Co pomagasz im, palancie? Przez ciebie przegraliśmy rundę! Hej, to moja sprawa, z kim rozmawiam! Daj mi spokój, stary! Nie dajmy im wygrać! Dałeś ciała! Przestań! To DJ Startu... sobie? Spotkaliśmy się tu po to, żeby się kłócić, czy żeby zjeść serię odrażających dań? Ech. Dobra... Spoko... Przepraszam... Zapomnijmy o tym... Nie mogę uwierzyć, że chłopcy tak szybko się pogodzili! Nawet ja chowam urazę przez dobrych sześć minut. Wyniki cząstkowe. Jeden dla dziewczyn i zero dla chłopaków. A teraz kolejne danie z cyklu posiłki obrzydliwości. Lubicie pizzę? Mógłbym jeść pizzę o każdej porze i ze wszystkim. Ze wszystkim? A co powiesz na pizzę z żywymi konikami polnymi, pikantnym sosem z meduzy i ruchliwymi anszła? Mógłbym jeść pizzę o każdej porze i ze wszystkim. A co powiesz na pizzę z żywymi konikami polnymi, pikantnym sosem z meduzy i ruchliwymi anszła? Ooooo, nie cierpię anszła! To jest po prostu obrzydliwe. Nie będę tego jadła! A właśnie, że zjesz! Nie zaprzepaszczę krytego podgrzewanego basenu tylko dlatego, że nie dasz rady zjeść kilku Aaaaa! koników polnych. Dobra, nie dam rady. Jeśli ja mogę strawić cenne klejnoty byka, to ty zjesz to. Świetnie! Mogę prosić o szczyptę parmezanu? Pychota! Twoja kolej! Dobra, jadłam kanapki z sałatką z ale nigdy nie zdobyłam się na zjedzenie żywej ryby. Ale musiałam dla dobra drużyny. Dalej, Bridget! Dalej, Bridget! Brawo, dziewczynko! Łapska, wielkoludzie! Nie bierz dokładki, dopóki każdy z nas nie spróbuje! <laughs> Lindzi, Lindzi, spróbujmy odrobinę medytacji, dobrze? Najpierw siadamy w pozycji lotosu. Um, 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 um. <muchy> I o tym właśnie mówię, drużyna, zdaj paluszki mała. Uh. Mam słaby żołądek, zaraz wracam. Okay. Kiedy byłem dzieckiem, rodzice trzymali mnie i zmuszali do jedzenia brokułów. Robili to dlatego, że brokuły są zdrowe. Dam radę, DJ, musisz mnie przytrzymać, a Jeff włoży mi do ust kawałek pizzy. I bez względu na wrzaski albo błaganie, musisz wepchnąć mi ten kawałek. A jasne, robi się. Nie, przestań! To był tylko żart! Żartowałem! Ha, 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 ha. Ostrzegam cię, mój tata jest prawnikiem! U! Mamusia nie było tak źle! Grałem przed kamerami, żeby podnieść oglądalność. Nie mam nic przeciwko jedzeniu jąder czy pizzy z żywymi konikami polnymi, z meduzami. No! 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 Ej, wiecie co? Nie dam rady. Mały konik polny to też żywe stworzenie, i jak niby mam mu odgryźć głowę? Zwycięzcami tej rundy są nasi chłopcy. Co? Byłem podekscytowany następnym daniem. Zrobiłem je z odpadków. Dobra, kto jest gotów na trzecie danie? Spaghetti! Cóż, tak naprawdę to robaki pokryte sosem z nagich ślimaków i kłaków kurzu. Nie, dłużej tego nie zniosę! Ja się tym zajmę. Dobra, dobra, nic mi nie jest. Uwielbiam spaghetti. Spaghetti jest dobre. Tak. Gdzie ja jestem? Już. I raz jeszcze zwyciężają chłopcy. No dalej, laski. Pokażmy im siłę dziewczyn. Bridget ma rację. Skopmy chłopakom tyłki. Tak! Przecież cały czas to powtarzam! Musimy być drużyną! Jak sobie chcecie! Skupcie się wszyscy! Czas na danie numer cztery! Dziewięciodaniowy posiłek nie może obyć się bez zupy! Nasza specjalność to. francuska zupa z odcisków ze startym naskórkiem! Pewnie musieli tego nazbierać w łazience kucharza! Dziewczyny dokonały przełomu jako drużyna. Jeszcze tylko pięć dań! Smacznego! Ostatnie danie dzisiejszego wyzwania to przepyszne kiełbaski z delfina! Hot dogi z delfina! Ale delfiny są naszymi przyjaciółmi! I na co czekasz? Jest już martwy! Jeśli tego nie zjesz, to przegramy! Nie, nie, nie mogę! Jestem surferką! Pływam z delfinami! Zjedz to! Nie! Nie zrobię tego! Nie zmusisz mnie! Popieram, siostro! Nie zjem delfina! Wyrałem jak wół, żeby przyrządzić tego delfina! Zero wdzięczności! Dobra, dosyć! Musimy urządzić dogrywkę! Zwycięży osoba, która wypije najwięcej szklanek świeżego, pysznego, zmiksowanego koktajlu z karaluchów. To nieprawdopodobnie pożywny koktajl z ośmiu karaluchów. Jest bogaty w witaminy i utrzymuje organizm w równowadze. Na mój znak, gotowi, pijemy. A... A! Jesteś uh, zupełnie do kitu! Oj, uh, coś się zbliża! Uuuh. Dzisiaj zwyciężają, a dziewczęta się rozdzielają. Utworzyły się dwie konkurencyjne kliki. Jak na razie. Jakie to szokujące rzeczy czekają na naszych obozowiczów w następnym tygodniu, kiedy to połączą się ze sobą? Oglądajcie raz na wyspie totalnej porażki.